Gdyby postawić pytanie, jaki grzech jest najczęściej popełniany w dzisiejszym świecie, odpowiedź byłaby raczej szokująca. Cudzołóstwo. Cudzołóstwo. Na równi z aborcją oczywiście. Ludzie wyrzucili ze swojego życia Pana Boga. Żyją tak, jakby Boga nie było. Jakby przykazania Boże przestały obowiązywać. Zapominając o tym, że za każdy grzech trzeba będzie odpokutować. Każdy grzech, wcześniej czy później, będzie ukarany. Jest takie powiedzenie, że Pan Bóg jest nierychliwy, ale sprawiedliwy. I tak jest. Wcześniej czy później kara za popełniony grzech przyjdzie. Dzisiaj jest bardzo niepopularne mówienie o grzechu, mówienie o karze za grzech. Uważa się to za mowę nienawiści czy za teorię spiskową. Jednak nie wolno zamykać ust. Mówienie o karze za grzech jest znakiem miłości względem drugiego człowieka.